Moi drodzy, Natan Marcoń, który obiecał, że dzisiaj będzie grzeczny.
Tak. Obiecałem sobie, że jak przestałem melanżować i wygram, właśnie przez to, poszedłem na dobry tryb życia, to nie zepsuję tego.
No i dlaczego dzisiaj się udało? Bo ciężka praca, bo...
Ciężka praca, tak, tylko powiem tak, ciężka praca. Wiesz, nie chcę mi się już świrować, udawać kogoś, kurwa, jak zawsze. Ciężka praca po prostu. Wyszedłem z gówna, w którym siedziałem, bo ja to nazwę gównem dla siebie. Skupiłem się na sporcie po prostu, na jakiejś kreacji artystycznej, no tak to może mogę nazwać. No wszystko jest artystyczne, nie nawet jak robisz głupoty, to można tak to nazwać. Skupiłem się po prostu na czymś jednym, konkretnym, no i udało się.
Ale trochę utykałeś, jak tutaj do mnie zmierzałeś.
Tak, zaczęła mnie boleć noga.
Tak?
Teraz, tak.
I rzeczywiście było jakieś takie kopnięcie tu w tym kierunku.
Wiesz co, bo on trafił na tą moją nogę kilka razy i potem zacząłem dopiero się bronić. Solidnie dość trafił. Wiesz, on ma cienki ten piszczel, ma chudą nogę, więc trafił, no i się udało.
No tam sporo takich ciosów widziałam właśnie.
Tak.
Ale ty był taki moment walki, że pomyślałeś podczas walki, że jednak on może wygrać, czy od początku?
Nie, nie, nie.
Nie.
Jedynie jak palec w oko dostałem, nie widziałem na oko i stwierdziłem, kurwa, przerwać czy nie, poczekać dłużej. Stwierdziłem, nie, walczę, chuj, oczekałem panią, że widzę na oko.
Aha, to było oszustwo?
Tak, nie widziałem na oko. Ale wiedziałem, że jak powiem, że widzę, to nie będzie tej walki.
Mhm. A jest trochę tak, Natan, że jeżeli będzie kolejna walka, to ty przejdziesz kolejną jakąś metamorfozę. Tak.
Tak, na pewno, ale już jakby z trybem sportowym życia cały czas.
Ale masz już gdzieś w głowie tą kreację, jakby to mogło wyglądać?
Tak, tak.
Ale nic nie zdradzisz.
Nie.
Nie?
Nie, nie.
Ale następnym razem, jak się spotkamy, to obiecuję, że nie będziesz już świrował.
Znaczy, no może trochę będę, ale w inny sposób, jak inna kreacja.
No to cóż, no gratuluję, ale możesz potwierdzić, że będzie kolejna walka, czy jeszcze nic nie wiesz?
Tak, no pewnie będzie w tym roku, może dwie walki nawet się uda.
Nawet jeszcze...
Tak, wypadła mi jedna, więc jak mi znajdą na jednego przeciwnika, będzie fajnie, na pewno będzie jedna, na milion procent będzie, na 99, nie, nigdy się nie mówi milion. Na 99% będzie jedna walka.
No dobrze, Natan, no to tam się teraz regeneruj.
Tak jest, tak zrobię. Dziękuję, Olu Kot, i przepraszam, jak się uraziłem w tym moim świrowym wywiadzie wtedy.
Słuchaj, ja już za długo pracuję, żeby mnie urazić w ten sposób.
No tak, ale ja, wiesz, tak potem głupio się czułem, wiesz, tak, no miałem takie, że...
Tak? No ludzie cię trochę ocenili, ja czytałam tam komentarze.
A znaczy nie, ja nie czytałem komentarze, wiesz? Ja komentarze nie czytałem, tylko sam dla siebie, tak.
Napisali mi, że jestem biedna.
Sam, no to bo byłaś, <laughs> na twoim miejscu też bym się czuł źle, ale nie.
Ale nie, ja się właśnie nie czułam źle.
No to dobrze, nie, tak wiesz, bo nie znamy się, ty nie znasz mojego humoru i nie wiedziałem po prostu, czy robiąc coś takiego nie wjadę na ciebie za bardzo, wiesz, dopiero potem to przemyślałem, bo byłem w emocjach po tej konferencji i po wszystkim.
No widzisz, ja po prostu jestem starej daty i dopiero jak kogoś poznam i ten ktoś się ze mnie śmieje, to traktuję jako żart. No, a ty to tak na pierwszy ogień wjechałeś, no.
No widzisz. Tak, wiem, tak od razu wjechałem, ale ja jestem taki, jestem introwertykiem, ale czasem mi się odpala taki, wiesz, ambiwertyk, czyli taki...
To był szalony śmieszek Natan Marcoń. Bardzo ci dziękuję.
No, dzięki, dzięki, dzięki.